Witam wszystkich, z tej strony Dobosz Artur, Technik Elektronik. No i tak, kilohertz wychodzi sobie z generatora, wchodzi tym razem na Duala C V sześćdziesiąt. W poprzednim filmie, znaczy dwa filmy wstecz, był C V czterdzieści, yy, mniejszy, w zasadzie chyba starszy, a ten jest już trochę nowszą konstrukcją. Yy, no i tak, yy, kolega zrobił, wykonał cały serwis jego, czyli tam mierzył wszystkie kondensatory elektrolityczne, te, które nie trzymały parametrów, to zostały wymienione. Nowa termika pod tranzystory, ogólne jakieś czyszczenie i w zasadzie to by było na tyle. Z takich rzeczy, które tutaj zostały zrobione i chyba jeszcze zostały wyczyszczone potencjometry, o ile mi mówił. No i tak, wzmacniacz jest już włączony, co sygnalizuje ta dioda. Dioda bądź żarówka. Żarówka. Więc ta żarówka, która ma taki fajny filtr i wygląda, jakby to była dioda. E, tutaj mamy akurat wejście, tak jakby, że, że jako tuner. E, tu można mieć dodatkowo monitor, to jest do tego, to jest do odtwarzacza kaset. To jest przełącznik mono stereo, liniowy, że wzmocnienie jest albo liniowe, albo jest kontur, w sensie, no, że, no, że charakterystyka przenoszenia wzmacniacza, że jest taka linia, znaczy charakterystyka przenoszenia, po prostu jest albo kontur włączony, albo jest liniowo. E, tu jest przycisk do, znaczy przycisk, potencjometr do e, głośności, balans, e, basy, no i wysokie, czyli niskie i wysokie. No i teraz tutaj mamy już pełną, pełną naszą moc wyjściową, w zasadzie w R M S. Dalej jak już pójdziemy, no to już mamy zniekształcenia, tak więc musimy troszeczkę odpuścić. No i tutaj mamy naszą pełną moc wyjściową. Więc generalnie tak to wygląda. Dosyć, dosyć szybki film. Natomiast taki miał być. No i tak, poczekam sobie, może załóżmy jest tak, pięćdziesiąt pięć minut po północy. Tak więc załóżmy, że o pierwszej zaczęły się starty. Za, za, zaczął się start tego. Zaczął się start testowania. To sobie potestuję go do załóżmy tam pierwszej trzydzieści, pół godzinki na pełnej mocy. Zobaczymy, jak się będzie kształtować temperatura, bo póki co dałem sobie tutaj takie fajne miejsce sobie znalazłem. Tutaj też jest pomiędzy takie fajne miejsce. No i tutaj będziemy mierzyć. I aktualnie jest czterdzieści siedem przecinek sześć stopnia. Zobaczymy, czy się jeszcze podniesie. E, o, jednak się podniesie. E, zobaczymy do ilu. E, no i po tych, e, no i po tych, dajmy na to pół godziny, będę już miał ciepły wzmacniacz i ewentualnie je-, jeszcze jakaś korekcja prądów spoczynkowych czy coś i powinno być ok. No, tak więc tak się to ma.
Ok, tak więc na koniec już jest w zasadzie jest pierwsza trzydzieści jeden, tak jak mówiłem przed cięciem. Pół godziny później wzmacniacz się nie wysypał, działa ok. Tutaj włączyłem też jeszcze mocniejsze, mocniejszy bieg, można by powiedzieć, wiatraków. Po prostu dostały, dostały większe napięcie i się, no i się szybciej kręcą. Tak się nie powinno robić, ale doświadczalnie można. No one, one i tak są z, z odzysku, więc, więc, więc ten. No i tak, podsumowując ten wzmacniacz, on oddał bodajże dziewięć voltów R M S, co przełożyło się na to, że sobie odpalę jeszcze kalkulator. Oddało dziewięć voltów razy dziewięć to jest tyle, dzielone na cztery przecinek trzy ohma, osiemnaście i osiem. A może, a może trochę więcej było niż dziewięć? Jakoś tak, dziewięć z hakiem ono, aż zmierzę jeszcze raz. Zresztą, tutaj sobie muszę nastawić znowu maksymalne. No tutaj, ok. Weźmiemy sobie z górnego. Sobie trzeba włączyć. Tutaj i tutaj. I mamy, no równe dziewięć jest. A tutaj osiem i trzy, dobra. To weźmiemy tam, gdzie jest dziewięć. No, czyli tak, czyli tak jak mówiłem, jest dziewięć voltów razy dziewięć, bo to jest kwadrat napięcia dzielone przez rezystancję obciążenia cztery i trzy ohma, osiemnaście przecinek osiemdziesiąt trzy wata, tam w zasadzie prawie dwadzieścia watów, więc wzmacniacz jest żywy. Ok, to zmniejszę już sobie wiatraki. Teraz się kręcą, ale tak wolno. Tam dwa i osiem wolta na zasilaniu mają. Więc tak, tutaj już sobie skręcam głośność na zero, selektor głośników na zero, no i zasilanie na zero. Ok, to to by było w zasadzie na tyle. Sobie jeszcze zobaczę jak e, trafo jest takie troszeczkę ciepłe, no ale wiadomo, no, oddawał cały czas pełną moc przy takim słuchaniu rozsądnym to się gdzieś może tyle daje, no a do testów to się daje tyle, więc w zasadzie zwy-, zwykle y, załamuje się sinus przy okolicach, tak gdzieś mniej więcej trzy, trzy, trzy czwarte maksymalnego, mm, przy, przy gdzieś tak trzy, trzy czwarte maksymalnie, y, maksymalnej głośności, a tak zwykle jak się słucha, to się słucha gdzieś tyle, no ale to tam jest takie, mm, takie, takie, jak to nazywa, takie pierniczenie, więc, więc ten. Okej, to tu mi został jeszcze oscyloskop i teraz tak, kończę z tym dualem już.
No i tak, on, jego, jego zaraz tam skręcę mu tą pokrywę. Spoczynki ma w normie, nie wysypał się przez te pół godziny katowania, więc uznaję, że jest sprawny i wracam do Merkurego. Jeśli chodzi o Merkurego, będzie dosyć obszerny film, ponieważ chciałbym zawrzeć tam w zasadzie, ponieważ po prostu dużo było przy nim roboty, bo jest to jednak remont, jak nazywam, kapitalny, więc, więc no po prostu będzie do, dosyć obszerny materiał odnośnie tego Merkurego. A więc Duala to jest na tyle. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na również inne filmy. No a Dual wędruje z powrotem do kolegi. Pozdrawiam.